Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Circus Electrique, w serii, która nazywa się Epic Overview. Jest to seria, w której zajmujemy się grami dawanymi nam za darmo przez Epic w Epic Games Store i w tym tygodniu są to dwa tytuły. Bonus do Firestone, który łącznie kosztuje około 419 zł, więc okej, nice, podoba mi się to, chociaż z drugiej strony gierka średnio, o tym będzie pewnie jutro albo pojutrze, oraz Circus Electrique, na który patrzycie w tym momencie, który kosztuje 79,99. Oba te tytuły są dostępne od 9 maja do 16 maja i gdy będziecie je odbierali za darmo, będzie mi niezmiernie miło, jeżeli użyjecie mojego taga kreatora WizzuEpic, wspieracie mnie w ten sposób. Od 16 maja będzie kolejna produkcja, nie wiemy jaka, bo wtedy też startuje tegoroczny Epic Mega Sale i nie mamy jeszcze tytułów, które będą. Prawdopodobnie będzie jeden za drugim w jakiś sposób rzucane w naszym kierunku tajemnicze gierki. Zazwyczaj jest kilka powtórek, kilka takich średniaków, kilka fajniejszych gierek i jedna albo dwa mega hiciory wtedy, kiedy to rozdają, ale zobaczymy, jak będzie w tym roku, zobaczymy, jak będzie tym razem. Co do tego, z czym się je Circus Electrique, jest to gra, która wyszła 6 września 2022 roku, producentem jest Zen Studios, a wydawcą Saber Interactive. Wszystkie recenzje na Steamie są w większości pozytywne, 227 ich jest i nie jest to jakaś mega popularna gierka, ale ma potencjał i szczerze powiedziawszy, a dobra, tym się zajmiemy za momencik. Jeżeli chodzi o DLC, to są dwa. Jest album za 20 zł 99 groszy, album taki wizualny do przeglądania sobie, oczywiście wersja cyfrowa, oraz soundtrack za 18,99. Jeżeli komuś to pasuje, to jak najbardziej na tak. Jeżeli chodzi o to, kim i z czym mamy tutaj do czynienia, to nie ma tworzenia własnej postaci, wcielamy się fabularnie tak jakby w Amelię, której pomaga wujek z rozwiązaniem różnych problemów, którymi zajmiemy się za momencik, ale jest to gra, w której odblokowujemy postacie, zdobywamy nowe, wysyłamy je na różne misje i kombinujemy i tych postaci, a właściwie archetypów tych postaci jest sporo. Każda ma swoje imię i jak macie, załóżmy, klauna, to on może występować w kilku różnych wersjach wizualnych, więc może mieć albo czapeczkę, albo niebieskie włoski, albo te włoski będą zielone, będzie miał kuleczkę zamiast noska, albo będzie miał długi nosek, więc jest kilka opcji do tego samego archetypu i wylosowane jedno z imion, które tam mają być. To wygląda w ten sposób. Co do fabuły, nie jest najlepsza od pierwszych minut, mam wrażenie, że troszkę ściema z tą fabułą bardzo jest, ale to po prostu jest takie cokolwiek, żeby nas prowadziło do przodu, bo tutaj bardziej gameplay. To jest wiktoriański Londyn, mocno steampunkowy. Nasza Amelia chyba jest dziennikarką, przybywa do cyrku napisać z tego jakiś tam reportaż cyrku, który prowadzi jej wujek, który N lat temu prowadził ten sam biznes i mu on troszkę wypalił w ryja, wręcz dosłownie, bo to wszystko spłonęło. Chyba matka naszej bohaterki wtedy zginęła, więc mamy jakieś nawiązania do przeszłości, mrocznie troszkę jest. No i tym razem wujek ma jakiś taki elektryczny giga mega sprzęt, który ma walić piorunami na lewo, na prawo, robiąc za wizualną atrakcję i cała policja londyńska w tym momencie wariuje, bo jest robotami, więc ten sprzęt się odpalił, coś nie pykło, zniknął London Bridge i jest rozpierdziel z każdej strony. Widzicie, że fabuła się jakoś tak średnio klei, nie ma większego sensu, no ale tak jak mówię, nie fabuła nas tutaj ma ciągnąć do przodu. Co do grywalności, mamy turowe walki plus zarządzanie bojowym cyrkiem. W cyrku Robimy rekrutację nowych zawodników, których wysyłamy na różne misje, czasami bardzo, bardzo takie mobilkowe gacha vibe, że wyślij tutaj jednostki na pół godziny zabawy i oni potem wracają z jakimiś dropami czy coś takiego. Albo możemy iść się klepać z przeciwnikami w wątku fabularnym i tutaj już normalnie mamy rozgrywkę jak w starych JRPG-ach. Z lewej strony nasi, z prawej strony przeciwnicy, klepiemy się ze sobą, z tym, że rozgrywka jest takim miłosnym połączeniem tego, co w starych JRPG-ach jest z Darkest Dungeon. Oczywiście to jest dużo prostsza gra niż Darkest Dungeon, ale jest ten vibe podczas gameplayu. Stylówkowo, muzycznie, wizualnie nie, ale jeżeli chodzi o gameplay, to jak najbardziej mocna inspiracja, bardzo mocna inspiracja Darkest Dungeon jest. Więc jeżeli szukacie czegoś takiego, to okej, jak najbardziej ta gra mnie bardzo pozytywnie zaskoczyła, tym też się zajmiemy za momencik. Jeżeli chodzi o sterowanie, klawiatura i myszka, nie widzę sensu grać na padzie. Jeżeli chodzi o strefę wideo, jest bardzo ładna, estetyczna, klimatyczna, ten steampunk tutaj jest. Grafa wręcz ocieka steampunkiem, więc jak dla mnie jest bardzo dobrze. Nie spodziewałem się aż tak przyjemnej oprawy wideo. Audio również daje radę, nie mam się do czego przyczepić. Może nie do końca moja stylówka, nie moje dźwięki, ale daje to radę. Jeżeli chodzi o bugi, to powiem wam, że pograłem dłużej niż krócej. Spodziewałem się, że pogram tam, nie wiem, 10 minut do nagrania i tyle. Złożę scenariusz i wrzucę. Pograłem dużo dłużej i nie natknąłem się na żadne bugi, więc chyba nic jakiegoś bardzo dużego i drażliwego nie ma, przynajmniej nie na starcie. Jeżeli chodzi o plusy i minusy, to oprawa audio-wideo dla mnie, turowe walki, które są bardzo fajnie zrealizowane, ogólnie cały gameplay jest całkiem spoko. I z tego, co mi internety mówią, to zabawa jest na troszkę dłuższy czas, bo to jest tytuł na kilkanaście, kilkadziesiąt godzin, a nie na, nie wiem, 5-6, jak w sporej części indyczków i drobnych gierek czasem się zdarza. Na plus minus powiedziałbym, że story, a historia jest taka, no jest, to jest największy jej plus i mogłoby jej nie być i bym większej różnicy nie zauważył, ale na minus zbyt skomplikowana ta gra jest dla własnego dobra. Jest bardzo dużo elementów zmiennych zarówno w cyrku, jak i naokoło przy tych wszystkich krzykliwych elementach wizualnych, klaunach, za którymi to vibe'em bardzo nie przypadam. Ta gierka jest chaotyczna. No, tak bym to opisał, więc jak najbardziej gameplay, ale ten gameplay jest bezsensownie skomplikowany w niektórych miejscach moim zdaniem. No i balans leży, niektóre walki są obrzydliwie trudne, żeby za chwilę mieć śmiesznie prostą walkę, więc jest dziwnie. No i jest z mojej perspektywy zbyt dużo inspiracji mobilkowym graniem. Nie to, żeby ta gra czerpała pełnymi łapami, tutaj nie ma mikrotransakcji, nie ma tego typu rzeczy, ale są elementy, które takie mocno gacha vibe mi rzucają i tak dziwnie się z tym czuję. Nie wiem. Mogłoby tego nie być i ta gra nic by nie straciła. Co do minimalnych wymagań, to jest system operacyjny taki jak Windows 7 64-bitowy, oczywiście procesor taki jak Intel Core i5 2500 z taktowaniem 3,3 GHz, a 3,7 byłoby też mile widziane w tych minimalnych, no ale jest jak jest. 4 GB RAMu, DirectX 11 zainstalowana, a karta graficzna taka jak Radeon HD 5770 lub GeForce GT 740. W zalecanej konfiguracji sugerują już Windowsa 10, procesor taki jak Intel Core i3 8350K z taktowaniem 4 GHz, 8 GB RAMu i DirectX 12 zainstalowane. Karta graficzna GeForce GTX 970, bardzo mile widziany, a co do wersji językowych, to jest pełno udźwiękowienie w języku angielskim do tych wszystkich fabularnych dialogów, które można przewinąć, oraz napisy w języku angielskim, francuskim, niemieckim, włoskim, hiszpańskim wersja na Hiszpanię, portugalski wersja na Brazylię oraz rosyjski. Nie ma języka polskiego, nie wydaje mi się, żeby był wybitnie potrzebny. Jak tylko kapniecie się, że fabuła jest troszkę mało sensowna, to można na chillu skipować. Macie chwilę bez mojego monologu?
Yes! And that, boys and girls, is why he's so often the main event.
I reasumując, bardzo pozytywnie zaskoczyłem się tym tytułem, nie spodziewałem się niczego dobrego, nie to, że nie spodziewałem się niczego, nie spodziewałem się konkretnie niczego dobrego, a dostałem produkt, który na dzień dobry wygląda bardzo sympatycznie i fajnie. Nie jest to może hicior na poziomie Darkest Dungeon i nie jest w stanie konkurować z Cult Classiciem, ale sam w sobie tytuł jest bardzo przyjemny i grywalny. Miły zaskok w przeciwieństwie do drugiej produkcji, którą <laughs> dają w tym tygodniu za darmo, więc ja. To już jest wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, więc linki oczywiście na dole w przypiętym komentarzu. Życzę wam miłego dnia, dobrego dzionka, świetnych darmówek do odebrania. Do następnego i hej! Jeśli podoba ci się ta seria, to przy odbiorze bądź zakupie gry nie zapomnij wpisać taga kreatora WizzuEpic. Jesus Christ, kocie, prawie cię rozjechałem. Czemu ty mi wchodzisz pod krzesełko? Serio?